Dzień dobry, cześć. Czołem. Witam Was na drugich zajęciach z improwizacji. Tak naprawdę pierwszych, które będą dotykały już Waszego ruchu, autonomicznego ruchu, ruchu powodowanego oddechem. Oddech jest najważniejszy. Dzięki niemu funkcjonujemy, żyjemy. Dzięki niemu dostarczamy naszym komórkom pożywienia, tlenu. Pozwalamy im po prostu żyć. Nie zapominajmy o oddechu. Nie aplikujmy sobie beztlenowego wysiłku na dłuższą metę. Oczywiście w kontekście tańca. Wszystko zależy od preferencji treningowych. Dzisiaj skupimy się na tym, jak wykorzystać oddech do tego, aby nas poruszył, jak działać na oddechu. Na początku chciałabym zaproponować przyjęcie wygodnej dla Was pozycji. Może to być siad skrzyżny, może to być ułożenie się na podłodze, można usiąść na piętach. Można również zamknąć oczy, aby lepiej analizować to, co dzieje się w trakcie oddechu. I wdech, i wydech. Zaczniemy od prostego oddechu, który zatrzymuje się tylko w klatce piersiowej. I tak samo wygląda wydech. I wdech, i wydech, i wdech, i wydech. Postarajmy się świadomie przeprowadzać ten przepływ oddechu. I wdech, i wydech. Zauważmy, że taki oddech najprostszy już powoduje u nas ruch. Już unosi naszą klatkę piersiową, co może być kon- później kontynuowane, może być inspiracją do dalszego działania. Ale na początku do podstaw i do sedna. I głęboki wdech i wpuszczamy już powietrze delikatnie do przepony i, i wydech. I wdech.
I wydech. Na początku unosimy klatkę piersiową, później wpuszczamy powietrze do, do brzucha, do, do przestrzeni naszego centrum. Czyli oddychamy przeponą i wdech, i wydech, i wdech, i wydech. I możemy pobawić się również w odwrotną stronę. Na początku wdech przeponą, później powietrze przesyłamy do klatki piersiowej, czyli i wypełniamy całą jej przestrzeń, aby nabrać jak najwięcej powietrza. I wdech, i wydech, i wdech, i wydech. Mam nadzieję, że odrobinę dotleniliśmy nasz organizm. Teraz zastanówmy się, jak można to wykorzystać. Czyli możemy sobie już powoli, powolutku, powolutku wstać. Uwaga, zawsze pilnujemy, aby głowa wstawała ostatnio, aby się nam nie zakręciło w głowie. I teraz proponuję ponowić ćwiczenie z oddechem. I wydech, możemy zrzucić wszystko w dół. I wdech. I wydech. I wdech. Po wykonaniu prostych ćwiczeń oddechowych możemy je oczywiście kontynuować. Uwaga na y, zbyt dużą ilość tlenu, żeby się nam nie zakręciło w głowach. Uwaga na hiperwentylację. Pamiętajmy o tym, że oddechem trzeba bawić się świadomie. I teraz również tym torem idąc, proponuję zaobserwować, w którą stronę ten oddech, wdech prosty, wydech może nas doprowadzić. Nabieramy. Zauważmy, że wdech otwiera nam klatkę piersiową, powoduje, że możemy się unieść bardziej nad ziemią. Wydech jednak gruntuje nas w powierzchni, w płaszczyźnie. Proponuję pięć minut takiej improwizacji. Możecie puścić sobie jakąś fajną muzykę, która Was poniesie. I spotkamy się za chwilę.
Kontynuujmy działanie. Mam nadzieję, że odkrywacie nowe przestrzenie. Teraz spróbujmy wpuścić ten oddech w każdy, każdą część naszego organizmu. Od czubka głowy do koniuszków palców, do koniuszków palców w stopach. Skupmy się na tym, jak ten oddech przepływa, także odrobinę wolniej. Jeśli ktoś narzucił sobie tempa, to teraz zapraszam do delikatnego zwolnienia. Można to również ćwiczenia wykonywać na ziemi. Tutaj już pozostawiam Wam dowolność. Musicie po prostu wczuć się w własne ciało i zadecydować, która pozycja, która wersja, która opcja jest dla Was najbardziej korzystna. Ja również ułożę się teraz wygodnie na powierzchni i spróbujemy wpuścić oddech w każdą przestrzeń w naszym organizmie. I wdech. Dajmy sobie znów odrobinę czasu.
Zauważ, jak rośniesz przy każdym wdechu. Nie ma dobrych odpowiedzi, nie ma złych odpowiedzi w tych zadaniach. Każdy musi odnaleźć swoją odpowiedź na to zagadnienie. Zapraszam serdecznie do zgłębiania tej przestrzeni, do eksploracji. Następnym zadaniem będzie zbadanie, jak tempo oddechu wpływa na nasz ruch. Już oswoiliśmy odrobinę przepływ, miękkość tego ruchu. To teraz dowiedzmy się, jak oddech może wpływać na zrywanie ruchu, na zatrzymywanie ruchu. Może wpłynąć na kumulację energii, na to, co później się wydarzy. Pamiętajmy, że sami powinniśmy być ogromnie ciekawi tego, co robimy. To jest najważniejsze w tej improwizacji, którą ja rozumiem jako improwizację, czyli zaciekawienie ruchem, zaciekawienie tym, co się właśnie wydarza. Pozwólmy sobie na odkrywanie siebie na nowo. Ale wracając do zadania. I wdech.
Zauważymy również, czy nasz ruch jest duży w swojej objętości, czy jest to bardzo skompresowany, bardzo malutki ruch. Spróbujmy, jeżeli jesteśmy w fazie eksploracji dużych przestrzeni, na moment skupić się na tych mniejszych elementach. I przyszedł czas na podsumowanie dzisiejszych działań. Podsumowanie narzędzi, których używaliśmy. Serdecznie zapraszam, aby każde nasze ćwiczenie wykonywać znacznie dłużej. To samo dotyczyło poprzednio rozgrzewek. Teraz na improwizację powinniśmy dać sobie znacznie więcej czasu, aby poczuć te działania, poczuć te zagadnienia na własnym ciele, aby pozwolić chociaż na chwilę, aby umysł przestał nami sterować, aby to ciało, to właśnie ten oddech nami zawładnął.
Przypomnijmy, czego dzisiaj się dowiedzieliśmy. Przypomnijmy sobie, na jakich narzędziach działaliśmy. Czyli mamy flow, przepływ, przepływ oddechu, przepływ energii, która płynie od czubka głowy do koniuszków palców. Pamiętajmy o tym. Oddech zespala, oddech zestraja. Oddech powoduje, że ruch jest płynny, a jednocześnie może go zatrzymać, może sugerować tempo, może działać wielozadaniowo. To było nasze ostatnie zagadnienie. Oddech ma również wpływ na przestrzeń naszego ciała, na przestrzeń ruchu. Na to, czy zagarniamy jej tej przestrzeni dużo, czy zamykamy się w malutkim ruchu, w małym, małej własnej przestrzeni. Proponuję teraz skumulować te wszystkie zagadnienia. To jest tylko namiastka tego, co oddech powoduje w naszym ciele. Zapraszam do zgłębiania tego tematu również we własnym zakresie. Tutaj naprawdę nie ma złych odpowiedzi. Wystarczy, że zadamy wiele pytań i nasze ciało nam podpowie. Chciałabym, aby już takim stałym punktem naszym stało się improwizowanie na koniec. Dłuższe, aby testować wszystkie narzędzia, aby poczuć energię, aby pozwolić ciału na zawładnięcie nami. Pamiętajmy, że bardzo tutaj działa wyobraźnia. Możemy sobie snuć różne skojarzenia, które ułatwią nam działanie, które wspomogą nasz ruch, które wspomogą analizę tego, czym się zajmujemy. Pamiętajmy o tym, że oddech ślizga się po każdej komórce, że jesteśmy zbudowani z miliona komórek, które tym oddechem są jednocześnie poruszane. Jest to fascynujące. Pamiętajmy o tym, że oddech może spowodować przepływ, oddech może spowodować cięcie ruchu, stop klatkę, zatrzymanie, eksplozję ruchu, który będzie większy później. Przetestujmy sobie, jaki to ma wpływ na przestrzeń ruchu, jaki to ma wpływ na jego wielkość, czy jest to mały ruch, czy jest to duży ruch, czy zagarniamy przestrzeń, czy zamykamy się we własnej przysłowiowej skorupce. Zajmiemy się w kolejnych odcinkach kolejnymi ważnymi elementami, na które warto zwrócić uwagę w improwizacji, które nam po- pomogą improwizować, pomogą zrozumieć nasze ciało. Zapraszam na koniec do dłuższej improwizacji. Zapraszam do przemyślenia tego później we własnym zakresie, co się wydarzyło w naszym ciele, co nas zafascynowało. Pamiętajmy, że improwizacja ma nas fascynować, ma nas ciekawić, ma być eksploracją możliwości, które daje nam organizm, możliwości działań, obserwowania zjawisk, które się po prostu wydarzają. Zapraszam.
Oczywiście zachęcam do zanotowania sobie, do przemyślenia tego, co się wydarzyło w naszym ciele, co poczuliśmy, nad czym musimy jeszcze popracować. Proponuję przejście teraz do rozciągania, do relaksu. Relaksację można również wykonać za pomocą oddechu, który był wprowadzony na samym początku. Spróbujcie zatopić się w podłodze, oddychając. Jest to bardzo, bardzo, bardzo przyjemne i organizm się będzie cieszył <laughs> z takiego dotlenienia. Zapraszam na kolejne zajęcia, które będą dotykały ciężaru. Myślę, że odrobinę już poczuliście, jak oddech łączy się z ciężarem, ale do tego wrócimy na następny raz. Dziękuję Wam za dzisiaj i mam nadzieję, że się Wam podobało. Zapraszam.